Aha. Oddałem swoją posługę zmarłym w ostatnim pole.
Robi to zdjęcie? Czy nie robi?
I na
To jest droga krzyżowa.
Świebodzin, tam macie krzyżową drogę. Tam będziemy wracać, tam są dobre lody. Tam, tędy w dół. Tak.
To nie tam.
Tam jest Hosso, gdzie paluchem pokazuje, no.
No tam jest Hosso. Lody tam na dół.
Lody tam, ale będzie w dół zjazd, nie?
W prawą stronę.
Co to kurde za góra jest? Gdzie ona jest? Jaki on duży jest? O masakra. Ej, fajna perspektywa jest. Tam jest Jordanowo. Jordanowo.
No ale patrz, jak tu jest ładnie.
Dobra.
Wieża Bismarcka, jedna chyba z lepiej zachowanych. Tu jak widzimy, prawdopodobnie to była jedna z granic. Bismarck, nie, może granica niemiecka, gdzieś takie strażnice, na historii się nie znam. W dobrym stanie widzą Państwo zachowane. Tu mamy wejście, są schody. Chłopaki mówią, że tam u góry strop ujebało, urwało, jest super.
No jest super.
O, Damian, hej, siema, Explorery z małej Świebodzin.
Siema, jest! Jesteśmy na miejscu.
Czekaj, wejdę ten, puścisz mnie?
Ach, jest zajebiście, kurwa.
Pięknie zachowane, o tutaj ten.
Ja.
Jest mega. Mordę.
Witam, hej, to ja. No, to na tyle, idę dalej. Tu wam pokażę podejście ciekawe. Podejście ciekawe. O, tu Neandertalczycy o, mieli swoje okienka na świat. O, dobra. My idziemy dalej, drodzy Państwo. O, tu pokażemy widok. Piękny widok. Kiedyś tych drzew prawdopodobnie nie było. One sobie urosły. Musieli mieć odsłonięty widok. Droga przyzwoita, robi się jaśniej. Jaśniej. O, tu u góry chcieliśmy wejść z chłopakami. No niestety. Nie zadbali o to, byłoby ciekawie. O, ktoś kupę postawił, chyba piesek prędzej. Wejdę wyżej. O, o. Sięgnę wyżej. Pięknie zachowane. Emocje jak na grzybach. Jakiś napis. Co to za napis? Skład w sercu zostanie. Skład oczy kiedyś. A, ślad czy kiedyś wroga. W sercu zostanie ślad czy kiedyś wroga. Pewnie facet, który to pisał, już jest dziadkiem na emeryturze. Bardzo ciekawe. Bardzo ciekawe, bo troszkę przejechaliśmy Niesulice, okręg świebodziński. Zapraszamy, teraz zejdziemy na dół. Na koniec taka wisienka na torcie. Pokażę wesołą Trochę popatrzycie na mnie. Taka lokowanie produktu. O, dobra. O, idziemy na dół. Idziemy na dół. Chłopaki, słyszę już głosy, nie mogą się doczekać, kiedy jedziemy dalej. Co za emocje. Ja pierdolę. Mieszane, mieszane. Popatrzcie na tą wieżę. To nie jest Lego. To nie jest Lego, drodzy Państwo. To jest rzeczywistość. Pozdrawiamy. Szybki rzut, chłopaki, mega. Ekipa z zielonego Jeepa. Obiekt 3003. Jestem ciekaw po prostu, co to za napisy. Tutaj nic nie będzie. Tam jest jakiś napis, ale to tam bardziej po rusku. Tu są komory na pociski balistyczne. To na bank były. Na bank. Idzie tam na górę wejść?
Tam może lepiej na
Jarek, będziesz już
Tak nie ryzykuj kurwa mocno. No, nie, to fajnie, zerknij co tam jest.
Joj.
Ariel, Ariel, weź to na chwilę nagraj. Ja chciałem mamę pozdrowić, jakbym do domu.
No możesz pozdrawiać. To jest wszystko ściśle tajne. Nie, ale obiekt jest zajebiście. Zajebiście ukryty. Ciemno jak w dupie u murzyna. Dobra. Znajdujemy się w miejscu, gdzie jest ukryty tajny obiekt wojskowy, obiekt 3003. Jest w tym momencie go właśnie szukamy. Dookoła teren należy do wojska. Jest objęty zakazem wstępu przy takim jeziorze. To jest takie wzgórze, województwo lubuskie, Templewo. Szukamy, tam słychać, chłopaki już znaleźli. Bardzo trudno było tutaj dotrzeć.
Ariel, ty mów, gdzie te zwłoki zakopałem.
Tu Ariel wie, co robi.
Dawaj, bo musimy tego trupa znaleźć.
GPS-a nie mamy.
Ariel, to nie są żarty, gdzie tego kurwa trupy pochowałem.
O, GPS-a nie mamy. Jest, jest. Jest wejście. To był obiekt nuklearny. Broń jądrowa była tu trzymana.
Weź to nagraj. Weź nagraj tą tabliczkę, no.
Uwaga. Jest wejście. Mamy ten.
Tabliczkę nagraj, a nie...
Mamy wejście. Bunkry nie są udostępnione do zwiedzania. Wchodzenie do bunkrów surowo wzbronione. Tak, stoją tu po to, żeby kurde je poznać. Tam jest jakiś kamyk. Jest wejście. Jest wejście. Specnaz ochraniał ten teren. Wchodzimy do środka. Yo, yo. O kurde, yo, yo. Wchodzimy. Da się tam wejść? Da.
Ariel, jak już dwie osoby weszły, to ciekawe, czy da się wyjść.
Jest nadbudówka.